Cześć, witajcie. Dzisiaj mija 2 dni od wsadzenia rybek do akwarium. Rybki już nie chowają się jak na początku. Na początku oczywiście po wrzuceniu było zgaszone światło. W woreczkach zostały wrzucone, aby temperatura się wyrównała. I oczywiście po troszeczku wlewana woda do zbiornika, ponieważ w worku, mimo że rybki były kupione niedaleko miejsca zamieszkania mojego i tak naprawdę one były w workach może 2,5 godziny, to pH mogło spaść i tak jak na przykład kupujecie wysyłkowo rybki i one do Was przychodzą po jednym, czasami nawet po 2 dniach, to te wyrównanie pH byłoby jak najbardziej wskazane, żeby one nie dostawały szoku, a przy rybce za 2,5 stówy to utrata może boleć. Także rybki mają się dobrze, nie chowają się już po skałach. Jedynie martwi mnie ten bikolor. Tego ostatniego, którego miałem parę lat temu, śmigał po całym akwarium. Śmigał po całym akwarium, był pocieszną rybą, a ten zaszył się na samym środku skały i siedzi tak już 2 dni. Nie widziałem, żeby pobierał pokarmu, reszta rybek pobiera pokarm. Zostałem przy pokarmie z szul na samym początku, ponieważ to jest jedyny, jaki mam w płatkach, a z tego co zauważyłem, to jeszcze mają za małe pyszczki, żeby pobierać pokarm ten gruboziarnisty. Tak jak wspominałem już w poprzednich odcinkach, jedyne co do tej pory używałem to bakterie Brightwella. Dozuję je systematycznie co 2 dni. No i pierwsze, co zauważyłem po wsadzeniu rybek, to gdzieś tak parę godzin później zaczęło mi pH iść do góry. No i szybko, szybko zacząłem orientować się, no, że amoniak dostał się razem niestety z tym jednym workiem, w którym był pokolec. I to jest taka przestroga dla młodych akwarystów, żebyście nie popełniali tego błędu, żeby nie było, że wsadzacie tą wodę, w której rybka do Was przyszła, czy w jakiej kupiliście, ponieważ rybka jest bardzo zestresowana, ona produkuje dużo amoniaku, czyli wydziela z siebie ten pokarm ze strachu. I potem, jeżeli ktoś z Was myśli, że wrzucę pożyteczne bakterie, bo tam był w sklepie 3-letni zbiornik, tam na pewno są jakieś fajne rzeczy, to się mylicie. Po prostu woda ma być wylana i macie aklimatyzować rybkę poza poza już tym workiem i wsadzić ją bez tej wody. pH skoczyło, no to co za tym idzie? Amoniak. Amoniak za tym idzie. I zrobiłem test NH3 Marine Lab i rzeczywiście po 10 minutach wynik wyszedł 0,2. Trochę słabo, bo była sobota i nie wiedziałem, co mam za bardzo z tym fantem zrobić, ale tutaj mam tyle sprzętu, że szybko znalazłem to oto maleństwo Purit 500 ml. To jest taka udoskonalona węglowo żywica. Tak to mogę w skrócie powiedzieć. Tak to wygląda. I ta żywica 100 ml wystarcza nam na około w przybliżeniu 100 litrów wody. Także takie opakowanie poszło całe. Po 24 godzinach robiłem test na NH3 i nie było już tego amoniaku w tak dużej ilości. Było praktycznie żółte, tak jak tutaj jest wskazywane na 0. Także ten Purit robi swoją robotę naprawdę dobrą. Wystarcza na około 6 miesięcy, to wiadomo, w zależności od tego, jaką mamy obsadę. Przy większej ilości ryb to pewnie szybciej się zużywa. Co warto pamiętać, jeżeli macie worki z węglem, z jakimiś wkładami filtracyjnymi i wrzucacie je do sumpa, musicie co tydzień po prostu przekręcić je na drugą stronę. Tak jest zalecane, tak wyczytałem i tak też będę stosował, że co parę dni te worki będą ruszone, żeby tam zmienić pozycję tej zawartości. Do tego troszeczkę dla koralowców, które no naprawdę radzą sobie mimo młodego zbiornika, tak jak i rurówka. Dostałem od znajomego takie malutkie szczepki SPS-ów, aby sprawdzić, jak one radzą sobie w młodym zbiorniku. To jest Obserwacja także dla Was w przyszłości, czy wsadzać koralowce twarde do młodego zbiornika, czy nie. Są tam dwa takie malutkie i one będą nam pokazywać, będziemy je obserwować, jak one sobie radzą. Troszeczkę z Waterlife'a Coral Food. Wiadomo, że koralowce miękkie nie trzeba dokarmiać, ale tam mam takie dwie szczepki SPS-ów. Mówię, nie zaszkodzi, także tutaj ten pokarm dla rybek. Do tego dostałem takie witaminy dla rybek. Już pokazywałem wam w poprzednim odcinku. Także dostały witaminy rybki. Akurat na zdjęciu jest pokolec i u mnie też jest pokolec żółtek. Także tak wygląda 2 dni po wrzuceniu obsady. Wszystko ma się dobrze, koralowce rosną, nie chowają się, rybki żwawe. No oprócz tego bikolora, nie wiem, zobaczymy co z nim. Czy się zaaklimatyzuje i będzie śmigał po całym akwarium, czy też nie. Także zapraszam Was do oglądania następnego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczyska.